Janina Porazińska. Szewczyk Dratewka. Był sobie raz szewczyk Dratewka. Biedak był z niego, a biedak. Aby liche odzienie na grzbiecie, aby podarte skórzniaki na nogach, aby torba, a w niej kromka chleba. Cały to był jego majątek. Od wsi do wsi wędrował i stare obuwie łatał. Szedł raz Dratewka wielkim lasem. Zobaczył pod sosną rozrzucone mrowisko. Musi niedźwiedź, który na wiosnę rad mrówcze jaja wyjada, taką im psotę uczynił. Biedne mrówki biegały na wszystkie strony, znosiły po ziarnku piasku, po igiełce sosnowej i mrowisko na nowo urządzały. Użalił się nad nimi Dratewka, zdjął z głowy czapkę i jako mógł, to rozrzucone mrowisko na jedną kupę czapką zgarnął. Wtedy na wierzch mrowiska wyszła mrówica matka i powiedziała.
Dziękuję ci, dobry człowieku. Jak będziesz kiedy w potrzebie, to ci przyjdziemy z pomocą.
Uśmiechnął się szewczyk, bo jakąż pomoc mogłyby mu dać nędzne mrówki. Pokłonił się im i poszedł w dalszą drogę. Minęło dni mało wiele. Szedł znów Dratewka puszczą zieloną, puszczą szumiącą i znów zobaczył wielką krzywdę. W dziupli starej sosny była barć i ktoś tę barć zniszczył. Plastry wosku leżały na ziemi, miód ściekał po drzewie.
Oho, ho, musi i tutaj niedźwiedź gospodarował.
Zaczął Dratewka pszczołom pomagać. Pownosił plastry na drzewo i w dziupli jej umocował, woskiem oblepił, miód ciekący zatamował. Wyszła na brzeg barci pszczela królowa i powiedziała.
Dziękujemy ci, dobry człowieku. Jak będziesz kiedy w potrzebie, to przyjdziemy ci z pomocą.
Znów się Dratewka aby uśmiechnął, pokłonił się pszczołom i poszedł dalej. Minęło dni mało wiele. Szedł raz Dratewka długą groblą między wielkimi stawami. Po stawach pływały dzikie kaczki. Jak Dratewkę zobaczyły, wielkim głosem zakwakały, po trzcinach się pochowały. Wiedziały dzikie kaczki, że po grobli myśliwi chodzą, do kaczek mierzą, bystre strzały na nich z łuków wypuszczają. Stanął szewczyk na grobli i zawołał.
Nie bójcie się, cyraneczki, nie chcę do was mierzyć, a chcę się waszą urodą ucieszyć. Nie chcę was zabijać, a chcę was chlebem uczęstować.
I zaczął chleb kruszyć i do wody go wrzucać.
Wypłynęły kaczki z trzciny, wszystkie okruchy z wody wyzbierały i jeszcze się tej smakowitości dziwiły, bo nigdy jeszcze chleba nie jadły. Aż najstarszy kaczor, piękny z modrym lusterkiem na skrzydłach, powiada.
Dziękujemy ci, dobry człowieku, żeś nie przyszedł nas mordować, aleś przyszedł nas uczęstować. Jak będziesz kiedy w potrzebie, to przyjdziemy ci z pomocą.
Uśmiechnął się dratewka i pomyślał.
Jakąż ja mogę mieć z was pomoc? Przyszły za mnie nie przyszyjecie, obcaska za mnie nie przybijecie.
Ale ładnie, pięknie im się ukłonił i poszedł dalej. Idzie, idzie, aż zaszedł do takiej krainy, gdzie był zamek, a przy tym zamku wieża, a w tej wieży zamknięta była panna, a tej panny pilnowała czarownica. Koło zamku ludzie stoją i tak sobie rozmawiają.
Kto by się z tą panną ożenił, to by ją z niewoli czarownicy wybawił.
Ale tylko ten się z nią może ożenić, kto dwie roboty odrobi i zagadkę odgadnie.
No, to może ja bym spróbował.
Nie wyrywaj się, głupi! Życie ci niemiłe, czy co?
Kto pójdzie na ochotnika, a nie zrobi, to temu czarownica głowę urywa.
Ale może ja bym spróbował.
A nie tacy jak ty tu próbowali. Rycerze przyjeżdżali i królewicze, i książęta. Nikt nie potrafił robót zrobić, tej zagadki odgadnąć.
Nikomu czarownica nie darowała, wszystkim pourywała głowy.
A ja pójdę i spróbuję.
I szewczyk zastukał do bramy zamku. Wyszła zaraz czarownica i pyta się.
Czyś ty człowiek, czyś ty zwierz? Czemu pukasz? Czego chcesz?
Chcę się z tą panną, co siedzi na wieży, ożenić.
Jak zrobisz niedługo robotę pierwszą i drugą, a potem składnie zagadkę odgadniesz, to się ożeni.
Ano spróbuję.
Tak czarownica wpuściła go na zamek, zaprosiła do komnaty, co się na siedmioro drzwi zamyka, co w oknie żelazną kratę miała, i powiada.
Masz tu piasku z makiem korzec. Przebierz, zanim błysną zorze. Jak nie zrobisz do poranku, to ci panku urwę głowę i gotowe.
I czarownica wyszła i szewczyka w komnacie na siedmioro drzwi zamknęła.
Siedzi dratewka, w głowę się drapie i myśli.
Ty lachny wór przebrać, piasek osobno, mak osobno, toż tu roboty jest na rok od wiosny do wiosny. A ona mi każe do świtania to zrobić. Oj, źle z tobą, dratewka, źle.
Wtem słyszy, za oknem po ścianie coś szura. Nabliża się ten szmer do okna, nabliża i przez żelazną kratę zaczynają do izby wbiegać mrówki. Tysiące i tysiące, mnogość nieprzeliczona.
Nie martw się, szewczyku. Obiecałam ci przecież, że gdy będziesz kiedy w potrzebie, to przyjdziemy ci z pomocą.
Skoczył dratewka, mak z piaskiem z wora na podłogę wysypał. A mrówki jak się do roboty wzięły, jak zaczęły zwijać się, a jedna drugą poganiać, a ziarnka nosić, mak na prawo, piasek na lewo. Do północka wszystko przebrały. Znów po ścianie zaszurało, mrówki przez kratę przelazły i w las poszły. Ucieszył się dratewka, pusty worek zwinął pod głowę i zasnął. O pierwszej zorzy czarownica siedmioro drzwi odmyka i już cieszy się, że temu zalotnikowi głowę urwie. Wchodzi i widzi mak na jednej kupce, piasek na drugiej, a szewczyk na ziemi siedzi i przeciąga się, bo się doskonale wyspał. Wielce się czarownica zdumiała, ale nie daje o tym poznaki po sobie, tylko powiada.
Dziś masz do roboty kluczyk złoty. I jak poszła do kąpieli, upuściła go w topieli. Uwiń mi się składnie i znajdź kluczyk na dnie. Jak nie znajdziesz do poranku, to ci panku urwę głowę i gotowe.
Poszedł dratewka nad stawy. Stanął na grobli i zadumał się głębokim zadumaniem i zafrasował się wielkim zafrasowaniem.
Jakże ten kluczyk znaleźć? Czy to wiadomo, gdzie go panna upuściła? W którym stawie się kąpała? Czy to wiadomo, jakie tam w wodzie głębiny przepastliwe? Jakie tam w wodzie wiry zdradliwe?
Stoi, duma, sumuje. Aż tu wypływa z trzciny kaczor i pyta.
Czego ci potrzeba, znajomku nasz, dobry człowieku?
Trzeba mi znaleźć złoty kluczyk, co go panna w kąpieli zgubiła. Jak kluczyka do poranku nie znajdę, to mi czarownica głowę urwie.
Nie frasuj się, dobry człowieku. Wszystkie cyranki będą nurkowały, wszystkie rybki będą szukały. Kła, kła, kła. Kluczyk ci przyniesiemy.
Zaszurały trzciny, cyranki wypłynęły na staw. Zaburzyła się woda. Rybki poszły na głębinę. Minęło czasu mało wiele. Znalazła rybka kluczyk na dnie. Jak go znalazła, to go oddała kaczce, a kaczka oddała kaczorowi, a kaczor wyniósł go na brzeg i powiada.
Już się nie frasuj, dobry człowieku. Już żeśmy złoty kluczyk znaleźli. Kła, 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 kła.
Dratewka kluczyk chwycił, kaczorowi podziękował i do czarownicy pogonił. Wielce się czarownica zdumiała, ale nie daje o tym poznaki po sobie, tylko powiada.
Złoty kluczyk, złote drzwi. Czy ja zginę? Czyli ty?
I kazała dratewce iść za sobą. Przeszli 777 schodów i stanęli na szczycie wieży. Czarownica złotym kluczem drzwi otworzyła i weszli do komnaty. A w tej komnacie na ławie siedzi 9 panien. Wszystkie są jednakowo biało ubrane i wszystkie mają płócienne zasłony na głowach. A czarownica powiada.
A teraz jest trzecia próba. Albo gody, albo zguba. Za chwileczkę już świtanie, za chwileczkę ranek wstanie. Musisz zgadnąć jak należy, która z tych jest panną zwierzy. Jak nie zgadniesz do poranku, to ci panku urwę głowę i gotowe.
Przygląda się dratewka pannom, która z nich jest inna, która z nich jest panną uwięzioną, ale one wszystkie jednakowiuteńkie, jako te białe gąski na łące.
Jak tu poznać? Jak tu zgadnąć? Teraz to już przyjdzie mi zginąć.
A wtem przez otwarte okno złote pszczoły wleciały. Jedna z nich szewczykowi do ucha.
Nie martw się, szewczyku. Poratujemy cię w tej ostatniej potrzebie. Nasza królowa przyrzekła ci to.
Pszczoły izbę okrążyły, a potem nad ostatnią w rzędzie panną zatrzymały się, złotą i szumiącą obręczą nad jej głową zawisły.
Ta ci jest, ta.
I do ostatniej panny podbiegł. Panna się zerwała, zasłonę odrzuciła i szewczyka za szyję obłapiła.
Och, ty mój najmilszy, z niewoli mnie wybawiłeś.
Jak to czarownica zobaczyła, raz, dwa, trzy przemieniła się w jakieś ptaszysko, skrzydłami załopotała, przez okno w świat daleki poszła. I tyle ją widzieli. A dratewka z panną z wieży zaraz huczne wesele wyprawili i w czarownicy zamku zamieszkali. Żyją tam szczęśliwie do dziś dnia.